Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Dzisiaj postanowiłem nagrać kolejny materiał na temat Junaków M15, ponieważ jesteśmy w trakcie wysyłania już ostatnich dwóch sztuk z tego jesiennego, zimowego zamówienia, gdzie robiliśmy jeszcze jakby pełny pakiet modyfikacji z ramkami, z tłumikami, więc postanowię nagrać szybki taki materiał poradnikowy, co zrobić po otrzymaniu motocykla tego typu już po dostawie, czy od nas, czy od innych dostawców, żebyście wiedzieli, jak docierać, bo to jest cały czas temat, którego nie za bardzo ogarniacie, mylicie motorowery z motocyklem, boicie się jeździć szybko, więc cały czas będę Wam przypominał, jak to zrobić. Powiem o dostępności jeszcze pojazdów w tym sezonie, powiem kolejny raz o map tuningu, czy są jeszcze moduły, więc myślę, że będzie krótki, ale bardzo ciekawy materiał dla wszystkich, którzy się interesują tym, zobaczcie, bardzo fajnym motocyklem. Zapraszam do oglądania. Przypominamy, są to roczniki, te są jeszcze 2.22, rocznik Euro, tu jest Euro 5. No i tutaj jeszcze pokażę na szybko te modyfikacje, czyli malowanie i modyfikacja układu wydechowego, nowa cena, czyli tu już mamy modyfikację 790 i 490 malowanie, oksydowanie zębatki już jest 590, nie 390 zł. Dodatkowo pamiętajcie, że mamy w pełnym pakiecie łańcuch czarny za 1500 zł. Jest nasza ramka, ona 279 kosztowała, teraz będzie kosztowała 579 zł. Przez okres wakacyjny mamy wstrzymane w ogóle robienie dla Waszych pojazdów takich ramek. Musimy nadprodukować, bo przez półtorej roku nie jesteśmy w stanie nawet jednej mieć na plusie, więc ona będzie tak mniej więcej kosztowała. Tutaj mamy dwa rozwiązania: oryginalne kierunkowskazy oraz kierunkowskazy akcesoryjne, więc możecie sobie przy okazji je porównać. Części wszystkie, które demontujemy, Wam zwracamy. W pakiecie macie oczywiście jeszcze możliwość zamówienia czarnych podnóżek. Pokazywaliśmy to w naszym kanale YouTube. Jest teraz w standardzie robione malowanie na czarny mat. Konfigurację głównie na bak będziemy czekać 2-3 tygodnie od momentu dostawy. A przypomnę, są jeszcze dostępne sztuki nowe 2.23, które wyglądają tak samo. Możecie sobie to zobaczyć w poprzednim filmiku. I dostaniecie wtedy pojazd z modyfikacją przodu, tak jak tutaj macie przykład, czyli lampa LED, uchwyt na lampę LED, to też już będzie o wiele droższe, 190 zł uchwyt. Lampa zostanie na poziomie 490 zł.
Mówimy o kupieniu osobno tego uchwytu. Normalnie to kosztuje 750 zł części, 490 montaż. Montaż lusterek, montaż kierunkowskazów przód oraz montaż kierunkowskazów tył. Dodatkowo jeszcze montujemy Wam trzecią modyfikację, czyli akcesoryjną pompę hamulcową z klamkami czarnymi hamulca oraz sprzęgła. No i wieńczymy to malowaniem na czarny mat, dlatego czekamy na to 2-3 tygodnie. I jeszcze jesteśmy w stanie Wam to na wakacje wysłać. Póki co są dostępne, bo zobaczycie, że nowa dostawa dopiero przyjedzie zimą bądź na początku wiosny, więc jak ktoś chce jeszcze pojeździć nowym pojazdem, zapraszam do kontaktu na stronie naszej bądź tutaj mail pod spodem można taki pojazd zamówić. Kosztuje on 18 999 zł plus 300 zł przegląd zerowy i około 2100 wszystkie te modyfikacje, o których powiedziałem, czyli 3. Dodatkowo map tuning, którego też pokazywaliśmy. Moduły cały czas mamy, modyfikujemy je. Kosztuje to 1500 zł i pojazd od nas może wyjechać już z 14-konnym silnikiem. Po sezonie wyślecie do nas tłumiki, wy będziecie w pierwszej kolejności i one będą wyglądały właśnie tak, jak tutaj na załączonym obrazku. Będą też tak brzmiały. Zobaczcie sobie, odpalimy stacyjkę. To już jest dźwięk bardzo charakterystyczny, tego nie będziecie mieć w oryginale, ale na zimę to zrobimy i przyszły sezon 15 koni i będzie się naprawdę śmigać sobie rewelacyjnie. Każdy, kto otrzymuje nasz pojazd mapowany, rzeczywiście czuje różnicę. A teraz przechodzimy do docierania i co macie zrobić w pierwszej kolejności, jak pojazd otrzymacie przez kuriera, firmę transportową bądź przez nas. Jak my dostarczamy pojazd, pełna obsługa jest, ale jak korzystamy z firmy zewnętrznych, muszą to wszystko szybko rozładować i wracać na stanowisko pracy do samochodu i lecieć dalej, bo tak to wygląda. Więc tym filmikiem Wam dzisiaj przypomnę, na co zwracamy uwagę po otrzymaniu tego pojazdu. Pierwsze co, sprawdzamy dokumenty, to co otrzymujecie. Idziecie na łożysko główki ramy, ja tutaj sobie tylko obrócę, zobaczcie. Łożysko główki ramy i tabliczka znamionowa w Junaku M15 znajduje się w tej części po prawej stronie. Sprawdzacie numer WIN, sprawdzacie numer homologacji i to jest najważniejsze, czyli potwierdzenie tutaj WIN-u z dokumentami. Następnie sprawdzacie, oglądacie dokładnie motocykl dookoła, czy nie ma żadnych rys. My jak zawozimy, wszystko mamy ubezpieczone firmą zewnętrzną, jest to wszystko zastrzegane sobie na liście przewozowym. Jak są jakieś uszkodzenia, jest to wszystko opisane i dokładnie o tym jesteście poinformowani. Ale ewentualnie może się stać coś, co my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czyli delikatnie porysowanie, no i lecicie w koło z motocykl, po prostu sprawdzacie. Głównie bak, tłumiki od spodu, pamiętajcie, on jest dosyć niski, więc fajnie jakby było to sprawdzone, czy nie jest porysowane. Przechodzicie sobie w koło, sprawdzacie, czy nie ma żadnych rys z jednej i z drugiej strony. Następnie przechodzicie do pierwszego odpalania, po to, żeby sprawdzić tutaj oświetlenie. Przede wszystkim otwieramy, odkręcamy stacyjkę, sprawdzamy na licznik, ile ma przejechanych kilometrów, jak mniej więcej to wszystko wygląda, czy licznik nie jest zalany, bo też tak się zdarzało, czy nie jest problem z jakimiś tam plamami, czy to wszystko działa. Potem go odpalacie, sprawdzacie przede wszystkim działanie oświetlenia, długie, krótkie kierunkowskazy awaryjne, wszystko, światła hamowania, tutaj postój przód, hamulec przedni, hamulec tylny. Jak to wszystko działa, odpalamy go i przechodzimy do instrukcji, jak go docierać. Po kolei przekręcamy stacyjkę, naciskamy sprzęgło, bo tu pomimo tego, że może świecić N-kę, może być lekko wbity bieg. Naciskamy włącznik rozrusznika. I zobaczcie, światła powinny Wam się odpalić automatycznie. Tak to mniej więcej wygląda. Pierwsze co, dla mnie najważniejsze, sprawdzamy kierunki. Po lewej stronie klikamy w lewo, sprawdzacie sobie lewa strona tył, lewa strona przód, czy działa. Tak samo robimy z prawym kierunkowskazem. Wyłączamy klikając. Sprawdzamy awaryjne, też bardzo ważne światła. W momencie, kiedy nam coś się stanie na drodze, warto by było włączyć. Oczywiście przy okazji sprawdzamy światło pozycyjne tył, światło mijania i światło drogowe. Zobaczcie, tutaj mamy światło drogowe, włączamy, świeci się kontrolka i sprawdzamy, czy świeci. Następnie zostaje nam jeszcze sygnał świetlny, sygnał dźwiękowy, tutaj jest tutaj. I co? I musimy sprawdzić hamulec przedni. Najlepiej jakąś tam sobie, zobaczcie, ręką z prawej strony zobaczyć i hamulec tył również powinien się jakby podświecić bardziej. Więc jak to mamy sprawdzone, przechodzimy już do pierwszej jazdy. Wbijamy, znaczy dajemy sprzęgło, jedynka na dół, wszystkie biegi są później do góry, biegów jest ich 6, łącznie z jedynką. Staramy się ruszyć, przejechać każdym biegiem, przyspieszyć, zwolnić. A teraz mówię, jak go docieramy.
Obrotomierz mamy po to, żeby kontrolować obroty. Prędkościomierz, żeby kontrolować prędkościomierz, jak sama nazwa wskazuje. Dla nas najważniejsze jest pierwsze 500 km. Po 300 km robimy pierwszy przegląd w autoryzowanym serwisie. Najbliżej miejsca zamieszkania. Pomimo tego, że kupujecie to w Husatorze, za co bardzo dziękujemy, możecie się zgłosić nawet na stronę Junak Polska i tam jest zakładka, gdzie kupić flagi, macie takie pineski i sprawdzacie, gdzie jest najbliżej miejsca zamieszkania serwis. Na 300 km jesteśmy na przeglądzie i do 500 km będziemy jeździć według naszych zaleceń. Jeździmy między 6 a 8 tysięcy obrotów, prędkość między 60 a 70 w porywach 80. Jak przekroczysz 500 km do drugiego przeglądu, a drugi przegląd jest na 1500, jeździsz między 7, 8, a nawet 9 tysięcy obrotów. Na prędkościomierzu jest to prędkość około 80, nawet do 90. Czego unikamy? Jeżdżenia na jakby niskim biegu, na bardzo wysokich obrotach, czyli przekraczając 10-11 tysięcy i trzymać tą prędkość obrotową. Jest to bardzo złe dla tego silnika. Równie złe co pierwsza opcja jest jeżdżenie na szóstym biegu przy prędkości obrotowej 4-5 tysięcy, prędkość 50 km. Nie robimy tego. Staramy się na każdym biegu od jedynki do szóstki przekroczyć tutaj wyznaczoną ilość obrotów i zmieniamy potem bieg. Redukujemy i znowu bawimy się w zakresach, o których wcześniej powiedziałem. Szczegóły macie opisane w opisie do tego filmu. Macie taką fajną przedziałkę. Trzymajcie się tego. Co najważniejsze, trzymamy ciśnienie 2.0, 2.1, przód 2.2, tył. Podczas docierania nie jeździmy w dwie osoby, pomimo że jest tutaj pojazd dwuosobowy. Dopiero to robimy najlepiej po 1500 km. Sprawdźcie również sobie po odbiorze ilość płynu chłodniczego. Sprawdźcie sobie również ilość oleju. Lepiej go sobie troszeczkę rozgrzejcie, zróbcie jazdę testową, wróćcie, wyrównajcie go i sprawdźcie sobie właśnie w tym miejscu jest bagnet, odkręcamy i nie wkręcając, tylko wciskając, wyciągamy i sprawdzamy poziom oleju. I tak to mniej więcej wygląda w skrócie. Ja z mojej strony zachęcam do składania zamówień. Pojazdy można kupić w jednym wersji kolorystycznej czarny połysk. My możemy robić to na czarny mat, możemy założyć tam akcesoryjną pompę hamulcową oraz zmodyfikować przód, czyli zamontować lampę LED z uchwytem, kierunkowskazy LEDowe przód, tył oraz lusterka. No i tak to mniej więcej wygląda. Dodatkowo jeszcze map tuning, czyli kupujecie od nas moduł, my go fleszujemy, oryginalny dostajecie dodatkowo z motocyklem, a tamten jest już zamontowany i będzie Wam już służył. Po sezonie modyfikujemy tłumiki i macie 15 koni mechanicznych już w podstawie. Muszę zaznaczyć, że modyfikacja, jeśli chodzi o moduł, zmienia właściwości homologacyjne, wartości i przez to tracicie Gwarancję. Wszystkie szczegóły udzielę telefonicznie bądź mailowo. Zapraszam do kontaktu. Miłego dnia. Cześć.